Podczas czwartkowej sesji Rady Miasta burmistrz Sanoka przedstawił plan poszerzenia granic miasta o 8 ościennych miejscowości. Aktualnie sołectwa te należą do struktury gminy wiejskiej Sanok oraz gminy Zagórz. Pomysł wywołał niemałe poruszenie, a o komentarz w tej sprawie poprosiliśmy zainteresowanych włodarzy oraz radnych.
Jesteśmy tą informacją zaskoczeni i dość mocno zdziwieni, ponieważ z tego, co słyszałem, to główną przesłanką do takiego pomysłu, do takiej idei jest to, że nasz sąsiad ma kłopoty budżetowe i to ma być recepta na zapewnienie dodatkowych dochodów do budżetu. Więc wydaje mi się, że Sanok jest pięknym miastem ze wspaniałymi mieszkańcami i po prostu trzeba zadbać przede wszystkim o Sanok i rozwiązać jego problemy, żeby tych mieszkańców przybywało, a nie ubywało, a dopiero wtedy rozmawiać z innymi gminami. A przede wszystkim to powinniśmy rozmawiać o współpracy, która buduje, o nowych pomysłach, o nowych ideach, które będą sprawiały, że nasz region jeszcze będzie bardziej atrakcyjny. A mamy dużo jeszcze do zrobienia, przede wszystkim na poziomie przedsiębiorczości, aby ta przedsiębiorczość się rozwijała, aby powstawały nowe miejsca pracy, atrakcyjne miejsca pracy z dobrym wynagrodzeniem. Także wydaje mi się, że taki pomysł jest zupełnie chybiony.
Jako radna miejscowości Zahutyń jestem zdziwiona tą informacją pana burmistrza Matuszewskiego. Nikt nie rozmawiał z mieszkańcami, nikt nie rozmawiał ze mną, nie było żadnych dyskusji podejmowanych. Owszem, kiedyś, dawno temu mieliśmy taki pomysł, jak walczyliśmy o szkołę, ale to był tylko zamiar, nikt tego dalej nie kontynuował. Więc jesteśmy decyzją, którą pan Matuszewski wydał, że odłącza, że nas przyłącza. Chcielibyśmy dowiedzieć się, co ma nam do zaproponowania, z tego względu, że jeżeli widzimy, że miasto ma problemy swoje, to zatykanie dziury w ten sposób, że się przyłączy miejscowości, które są w tym momencie zurbanizowane, przecież mamy kanalizację, mamy pociągnięty gaz, mamy wodociąg, to fajnie się takie miejscowości zabiera, ponieważ w tych miejscowościach praktycznie już nic nie ma do zrobienia, jeżeli chodzi o dalszą kwestię. No, oczywiście mamy do zrobienia też my wiele jako rozbudowę domu ludowego, oczywiście poprawienie swoich dróg, ale myślę, że kwestia, jeżeli to jest gmina, wtedy już będzie to gmina miejska. Są to oczywiście wyższe podatki dla naszych mieszkańców, jest to większy koszt wodociągu, jest to większy koszt, nawet już patrząc teraz w tej chwili, jest to większy koszt opłaty za śmieci, za odpady komunalne. Także bez dyskusji, bez konsultacji proponowałabym panu burmistrzowi Sanoka rozpocząć w ogóle kwestię, najpierw może przyjechać, zapytać, porozmawiać z mieszkańcami, przynajmniej z przypadkowymi spotkaniami gdzieś pod sklepem, bo chodzą też ludzie po wiosce, Żeby oni wyrazili swoje zdanie, a nie pan burmistrz wyraża zdanie za naszych mieszkańców. Jestem tym faktem troszkę zbulwersowana i myślę, że konsultacje odbyć zawsze można, ale podejrzewam, że mieszkańcy będą niechętni do przejścia pod gminę, pod miasto Sanok.
Tak jak mówię, na dzień dzisiejszy wydaje mi się ten pomysł zupełnie, zupełnie chybiony, nie mający nawet podstaw prawnych, bo jeśli mówimy o poszerzaniu gmin, to przepisy jasno mówią o tym, że takie poszerzanie może następować wtedy, kiedy miasto się dynamicznie rozwija, kiedy rośnie jego liczba mieszkańców. Natomiast w tej chwili mamy tendencje odwrotne. I chyba raczej jest to próba odwrócenia od bieżących problemów naszego sąsiada.
Myślę, że spotykać się zawsze można. Jesteśmy otwarci jako mieszkańcy, jako radna. Spotkać się możemy, możemy porozmawiać, ale tak jak już mówiłam wcześniej, miejscowość jest zurbanizowana. Naprawdę ciężko jest nam coś zaoferować, no chyba że nam pan burmistrz obniży podatki, obniży nam kwestię śmieci jeszcze niżej niż w Zagórzu, bo po cóż mamy przechodzić, jeżeli mamy w tym momencie zachowany swój poziom. Podejrzewam, że na pewno ten poziom nie będzie tych wydatków niższy, ponieważ wtedy by się panu burmistrzowi nie opłacało tej miejscowości przyłączać do swojej gminy.
Są dość mocno zdziwieni, raczej rozbawieni tym wszystkim. No niemniej jednak, tak jak pan słusznie zauważył, właśnie to mieszkańcy decydują i to, jakie więzi kulturowe, wspólnotowe, przestrzenne łączą poszczególne osiedla, sołectwa, to decyduje, w jakiej małej ojczyźnie mieszkańcy chcą żyć i to ich zdanie jest najważniejsze i o tym powinniśmy zawsze pamiętać.
Do tego należałoby zacząć, a nie wygłaszać swoje decyzje, że to już tak robimy. Czyli pierwsze referendum, znaczy może pierwsza rozmowa z burmistrzem miasta i gminy Zagórz, pana Matuszewskiego, potem rozmowa z radnymi, nie tylko mojej miejscowości, ale także miejscowości, które chciał przyłączyć, czyli kwestii gminy Sanok, tam gdzie jest pani wójt Hałas. Z tego, co się orientuję, ponieważ rozmawiałam z tamtym przewodniczącym gminy, z nikim nie rozmawiał pan burmistrz. A potem kwestia podjęcia decyzji, a nie zaczyna się od tego, że ja już robię, nie pytając nikogo o zdanie.
Mieszkańcy z innych miejscowości bardzo chętnie osiedlają się w gminie Zagórz. Staramy się zapewnić dobrą jakość życia i myślę, że na tym powinien się skupić też pan burmistrz Sanoka, żeby zadbał o dobre warunki, o dobrą jakość życia w Sanoku. Jeśli ta jakość będzie jeszcze lepsza, to na pewno mieszkańcy będą chętnie przybywać do Sanoka, chętnie się osiedlać, a dochody Sanoka będą rosnąć bez względu na to, czy tereny gminy wiejskiej Sanok, czy część terenów miasta gminy Zagórz Miały być włączone do Królewskiego Wolnego Miasta Sanoka.
Nie wiedziałam o tym pomyśle absolutnie. Dowiedziałam się w trakcie sesji Rady Miasta, a następnie od mieszkańców gminy Sanok, którzy dzwonili do mnie właśnie z takim pytaniem. Wszyscy mieszkańcy byli ogromnie zaskoczeni, zaniepokojeni takim pomysłem. Uważamy, że jest to rozbiór gminy Sanok i oderwanie od gminy 7 miejscowości spowoduje, że nasza gmina praktycznie przestanie się rozwijać. Będzie to bardzo, bardzo niekorzystne dla gminy, dla mieszkańców.
W piątek od rana telefony od naszych mieszkańców w różnej formie i w różnych wypowiedziach. Jedne były kulturalne, drugie mniej, ale generalnie było takie uderzenie w nas, że nie poinformowaliśmy o tym mieszkańców, że taka sytuacja będzie mieć miejsca. My, jak powiedziała już pani wójt, ja podkreślam, nie mieliśmy pojęcia, że taka sytuacja zaistnieje na sesji Rady Miasta.
No i jak pan ocenia ten fakt?
Jak oceniam ten fakt? W mojej ocenie to nie jest to pewnie kulturalne i grzecznościowe podejście burmistrza do gminy wiejskiej Sanok. Uważam, że jest to taka troszkę próba kradzieży terytorialnej naszego terenu. Jest to, tak jak pani wójt powiedziała, rozbiór, kradzież terytorialna. Sprawa jest o tyle przykra, że no dowiedzieliśmy się z mediów o niej, a nie tutaj od jednostki samorządu terytorialnego, z którą współpracujemy, z którą jesteśmy tak naprawdę w jakiś sposób złączeni i połączeni szeregiem zadań wykonywanych wspólnie. Uważam, że ten ruch to jest próba odwrócenia uwagi opinii publicznej miasta Sanoka, mieszkańców miasta Sanoka. Jest to taki temat zastępczy od, no niestety, pomysłu, braku pomysłu pana burmistrza miasta Sanoka na jego rozwój. Nieumiejętność wydobycia drzemiącego potencjału w mieście Sanoku. Obwodnica, która została wybudowana, świetnie pokazuje po prawej, po lewej stronie, że potencjał w mieście Sanoku jest, są wolne, dostępne tereny, tylko tutaj ewidentnie brak pomysłowości na ich zagospodarowanie, bo jadąc południem gminy miasta Sanoka, bo tak się poruszamy obwodnicą, czy to dzielnica Dąbrówka, do dzielnica Posada, dzielnica Zatorze, przepraszam, są to dzielnice, które w tym momencie ukazują swój potencjał. W każdej z tych dzielnic można tworzyć odpowiedni potencjał rozwojowy, czy to gospodarczy, może nie przemysłowy, ale przedsiębiorczości owszem, zabudowy wielorodzinnej, zabudowy mieszkaniowej. Uważam, że wystarczy się pochylić dobrze nad planami urbanistycznymi miasta, aby wiedzieć, w którą stronę i w jakie kierunki miasto w swoich granicach administracyjnych mogłoby się na dzień dzisiejszy rozwijać.
Pan burmistrz nie jest w stanie w Trepczy niczego zainwestować, bo tak naprawdę jesteśmy miejscowością bardzo dobrze usytuowaną, posiadamy chodniki, oświetlenia, mamy własne mienie, o którym my jako mieszkańcy decydujemy, mamy mienie w postaci lasu. Też my jako mieszkańcy na zebraniu wiejskim Decydujemy o wycince tego lasu i przeznaczamy sprzedaż tylko i wyłącznie dla mieszkańców.
Wpłynie zarówno na nasz budżet, jak będzie wyglądała wieloletnia prognoza finansowa, jak będą wyglądały różne projekty, które realizujemy z różnych programów. Przecież jest trwałość projektu, kto będzie za to odpowiadał. Myślę, że do tego nie dojdzie. Ja ze swojej strony będę robiła wszelkie działania, oczywiście zgodne z prawem, żeby nie doszło, jak powiedziałam, do rozbioru gminy Sanok.
My staniemy za chwilę przed dylematem, czy w miejscowościach, w których mamy rozpędzone do prace projektowe nad wodociągiem, kanalizację, czy je wstrzymywać, czy je spowolnić, czy ich w ogóle na tym etapie nie robić, rozwiązać umowy z projektantami.
Odnośnie naszych działek, to tak samo my jako mieszkańcy decydujemy na zebraniu wiejskim. Podejmujemy uchwałę, sprzedajemy te działki i pieniądze ze sprzedaży trafiają w 100%. Na tą chwilę udało nam się sprzedać działkę i pozyskać bardzo duże pieniądze, gdzie podejrzewam pan burmistrz zagarnąłby, przepraszam za to słowo, zagarnąłby do własnej kieszeni, bo jest to kwota niemała, jest to 300 tysięcy i te 300 tysięcy przeznaczamy przy drodze powiatowej na dalszą realizację budowy chodnika.
7 miejscowości, tak, to są te miejscowości w pobliżu miasta Sanoka, ale z tego co widzę, to burmistrz wybrał te miejscowości, które są bardzo dobrze rozwinięte, na rozwój których pracowała w zasadzie cała gmina i wszyscy mieszkańcy gminy Sanok. Zastanawia mnie, dlaczego burmistrz wśród tych miejscowości, które chciałby przyłączyć do miasta Sanoka, nie wpisał na przykład miejscowości Liszna, czy też miejscowości Międzybrodzie. Myślę, że tutaj miałby naprawdę duże pole do popisu, ponieważ w Lisznej jeszcze nie zrobiliśmy kanalizacji, wodociągu, jest problem z komunikacją, jest problem z drogą powiatową, która jest bardzo zdegradowana. Myślę, że tutaj mógłby naprawdę bardzo dużo zdziałać, natomiast próbując przyłączyć te miejscowości, które wymienił, tak naprawdę przyłącza miejscowości, w których jest bardzo dobra infrastruktura i w przyszłości mógłby mieć tylko i wyłącznie korzyści z tego.
Jesteśmy zdecydowanie przeciwni temu pomysłowi. Oczywiście, jeżeli zostanie uruchomiona procedura konsultacji społecznych, zapewniam, że my aktywnie się w te konsultacje włączymy, przedstawiając naszym mieszkańcom korzyści pozostania jednak na terenie gminy wiejskiej i nie wyłączania poszczególnych sołectw spoza obręb naszej gminy.
Wymiana dokumentów, przede wszystkim podatki, przede wszystkim niemożność decydowania o własnym mieniu, przede wszystkim szkoła, która uważam byłaby zagrożona, bo znając pomysły pana burmistrza po tej swojej sesji, po swoim wystąpieniu, podejrzewam, że chciałby nam tą szkołę zlikwidować, przenieść na Jana Pawła, bo szkoła tam jest duża i No, mógłby ulokować nasze dzieci w tej szkole. Na pewno zarówno z mojej strony, jak i ze strony części mieszkańców na to przyzwolenia nie będzie i nie zgadzamy się na taki obrót.
W naszej gminie jest taka zasada, że mieszkańcy mają pieniądze do dyspozycji sołectw. Jest to 150 zł na jednego mieszkańca i mieszkańcy na zebraniach wiejskich ustalają, co z tych pieniędzy chcieliby zrobić. Poza tym mamy też działki. Jeżeli sprzedajemy taką działkę, to musi być też uchwała zebrania wiejskiego i następnie pieniądze z tej sprzedaży wpływają na konto gminy, ale są do dyspozycji danego sołectwa. W związku z tym mieszkańcy decydują o tych pieniądzach.
Uważam, że działanie pana burmistrza jest w 100% nastawione na czynnik ekonomiczny. Dla niego liczą się tak naprawdę tylko i wyłącznie pieniądze, jakie by miał z Trepczy, natomiast naszej miejscowości nie byłby w stanie niczego zaoferować, a wręcz rozgrabiłby nasz majątek, o który tak naprawdę wiele lat staraliśmy się.
Ja to odebrałam jako wielką arogancję, bo wydaje mi się, że mimo wszystko jakaś informacja powinna być skierowana do gminy Sanok, no bo to o nas chodziło. Natomiast burmistrz, chcąc powiększyć Sanok, zachowuje się bardzo egoistycznie, bo myśli tylko i wyłącznie o mieście Sanoku. Natomiast co z gminą Sanok, gdzie też mieszkają mieszkańcy, też mamy określone plany, określone zobowiązania. No i dlatego to działanie wydaje mi się bardzo, bardzo egoistyczne.
Uważam, że pani wójt jako gospodarz gminy powinna być o tej sytuacji poinformowana. I pierwsze działania, jakie powinien pan burmistrz wykonać, to powiadomić panią wójt i rozmawiać z nią, prawda? Natomiast tego nie uczynił, więc jest to jak gdyby działanie poniżej pasa i dlatego apeluję do pana burmistrza, żeby z tego absurdalnego pomysłu się w 100% wycofał, bo zarówno ja jako sołtys miejscowości i jako wiceprzewodnicząca rady będę robiła wszystko, żeby do tego nie dopuścić i żeby Trepcza została nadal w strukturach gminy Sanok.